Cześć wszystkim, Locksmith amator z tej strony, kanał Bez Klucza. I jako że zabieram się za rozkładanie i składanie tego łucznika E8, to nadarzyła się okazja, żebym Wam pokazać inny ciekawy sposób na to, żeby wyjąć rotor z wkładki, kiedy nie możemy sobie na przykład poradzić z wytrychowaniem. Bo weźmy na przykład taką sytuację, że zabieracie się za pikowanie jakiejś wkładki, wytrychowanie i nie możecie sobie z nią poradzić. I na przykład chcielibyście sobie zrobić to wytrychowanie progresywne, które Wam pokazywałem, czyli wkładanie po kolei pierwszy pin, drugi pin, trzeci i tak dalej, i tak dalej. No ale wkładka jest na przykład cała, tak? No bo gdzie ona tu jest? No bo jak jest połówka, no to wiadomo, tak? Nie ma żadnego problemu. Wtedy popychać z tej strony i nawet z kluczem, bez wytrychowania ją da się rozebrać. Ale już jak jest cała wkładka i nie da się tym popychaczem wejść, no bo powiedzmy, że nie chcecie jej rozcinać, chcecie mieć całą. Słuchajcie, sposób jest banalnie prosty i go Wam dzisiaj zaprezentuję. Mamy klucze, tak? Bierzemy sobie, oczywiście ten sposób jest pod warunkiem, że macie więcej niż jeden klucz. Bierzemy sobie, słuchajcie, klucz i go ścinamy. I teraz możemy zrobić taki manewr. Normalnie wchodzimy do wkładki, wkładamy klucz i słuchajcie, to, że obcięliśmy ten klucz, możemy w tej chwili wejść kopytem i zabezpieczyć sobie piny na dole. I możemy już w tej chwili, słuchajcie, tylko nie tak jak wczoraj, rozebrać naszą wkładkę. Gdzie jest ten cyk? No, wychodź. Ja sobie to już wcześniej to rozszerzyłem trochę, ale nie chcę jeszcze. O, wyskoczyło. Na drugie. Czekajcie, sprawdzę sobie, czy te piny są tu zablokowane, żeby mi znowu nie wyskoczyła tak jak wczoraj. I słuchajcie, wyciągamy sobie rotor. Rotor nieważny, bo wiemy jak ułożyć, ale nie chciałbym, żeby nam się rozwalił. I zobaczcie, jesteśmy już z dostępem do naszych pinów. I nawet jakbyście teraz, bo od tego są teraz te pestki na przykład w tym zestawie, że możemy sobie tu wchodzić od tyłu i dopychać, tak? No ja sobie akurat użyję tego, ale dopychacza. Ale jakbyście nie mieli w ogóle tego zestawu, a macie kopyto, bo da się kupić kopyto samo, to na przykład można teraz powolutku wyciągać sobie i od końca będą wypadać te piny. Także co? To taka szybka instrukcja.
Jak sobie wyciągnąć rotor, jeżeli wkładka nie mamy rady, nie mamy jak, albo nie umiemy jeszcze po prostu zwytrychować wkładki, a chcemy ją rozebrać, żeby ją zobaczyć w środku. Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego materiału. Cześć!